Witam, jestem thecrazylion, a w tym odcinku chcę wam zaprezentować kolejny serwer. Jestem tu z, jak on tam miał, event modem i właśnie zrobił tu event. No i będzie tam się przywitał, nie? Przywita się, Kinderek ma na imię. No i myślę, że będzie dobrze, nie? Oto lecimy pokazać serwer. Okej, my lecimy serwer tygować. Mam tu, jak widzicie, już 36 diaksów, bo na dachu były diaksy i zdołało mi się 4. To jest taki fuck, what the fuck? Okej. Lecimy obczać serwer spawn. No i spawn jest nawet taki fajny nawet. Wszyscy na C. Okej, my tu jest taki nawet dość miły spawn. Już, no dość miły spawn, to będzie tylko taka zapowiadka tego serwera. Oj, tu mamy PvP arenę. No, jak widzimy, no to tu jest kinderek. No i no to będziemy. What the fuck, po co? Okej. Tu jest takie. No i będziemy nagrywali ten serwer. No nawet fajna arena PvP. Nie powiem nie. No. No i my tu tak właściwie sobie będziemy grali. Kilka odcinków może być z tego serwera, nie wiem.
Gangnam Style. <laughs> Oni tu mają interesy. Policja po prostu. No i właśnie sobie poczekamy tu na niego. No i co? Na spawn znowu polecimy, nie? Już 4 minuty. Zobaczymy, czy się skusi. No i Kinder. No i co? No i co? Będziemy grali. What the fuck?
No, dawaj, dawać. No i nie będę was tu zanudzał, to... B, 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 B. Kasztan chciałbyś. No co ja tu tak ten... Jestem cicho, no nie wiem, ale... Dzisiaj trochę <clears throat> chory jestem. No i nie dziwcie się, że ja... I... Też... B... Okej.
3. No to co, kończymy, no. No to nara. No nara, już areny wam nie pokażę, ale no cześć, czołem i nara, no. Cześć.